Pozytywne relacje i Małgosia Żółtaszek zapraszają do świata rodzicielstwa lekkości. Zrelaksuj się, posłuchaj i bądź. Dlaczego rodzicielstwo lekkości? Czyli na początek intencja. Tak już jest, że gdy w jednym kociołku wymiesza się wysoką wrażliwość, uważność i skłonność do idealizowania i marzycielstwa, oczy widzą więcej, a uszy więcej słyszą. Docierają wtedy do człowieka słowa, gesty, momenty, które zachwycają lub zatrzymują w połowie oddechu. Proceder ten ma miejsce szczególnie wtedy, gdy sytuacje dotyczą relacji, a już najbardziej relacji między dorosłymi a dziećmi. I tak ja, Małgosia Żółtaszek, jestem osobą, która nosi ten szczególny kociołek, a zatem widzę i słyszę, zachwycam się lub zasmucam. Zachwycam się, gdy w przestrzeni dorosło-dziecięcej widzę dialog, akceptację, zrozumienie, empatię i miłość. Smucę się za to, gdy dostrzegam niechęć, znużenie, brak połączenia, bezradność i bezsilność. Bywam też zaalarmowana, gdy czytam o zjawisku pomyliłam się, pomyliłem, rodzicielstwo to nie moja bajka. Widzę bowiem nie tylko dorosłego, który jest w kryzysie, ale też zależne od dorosłego dziecko, które bez swojej winy, woli ani zgody znajduje się w miejscu, lepiej, żeby cię tu nie było. A to jest dramatyczne miejsce. Tak dramatyczne, że dorosłe osoby, które w dzieciństwie doświadczyły bycia w nim, latami zmagają się z ogromnym lękiem przed odrzuceniem, poczuciem, że są pozbawione wartości, a spełniona potrzeba bezpieczeństwa jest dla nich pojęciem abstrakcyjnym. Zdarza się też, że wyszarpują od życia uwagę, poczucie wyjątkowości i ułudę, że wszystko gra, choć tak naprawdę towarzyszy im przerażenie małego dziecka, którego ktoś przestał kochać. Trudne to bardzo. Dla dziecka, dla dorosłego. Bo gdyby tak móc stworzyć świat, w którym brak miłości wobec dzieci się nie wydarza. Bywa też inaczej. W mojej praktyce spotykam również rodziców, którzy tak bardzo kochają swoje dzieci, tak bardzo chcą je otulić bliskością, miłością i tak bardzo chcą, by ich dzieci czuły się ważne, że zapominają o sobie.
Są rodzicami, którzy wkładają ogromny wysiłek w zapewnienie swoim dzieciom wspaniałego życia, ale robią to z pozycji niewidzialnego cienia, którego potrzeby się w ogóle nie liczą. A to autostrada do zniechęcenia, frustracji i rodzicielskiego wypalenia. Dwie skrajności. Rodzic skupiony wyłącznie na sobie i rodzic skupiony wyłącznie na dziecku. Obie trudne do dźwigania, dla obu stron. A przecież zdarza nam się balansować na tych dwóch skrajnościach. Teraz moje, a teraz twoje. Tak bardzo jestem dla mojego dziecka, już mam dość mojego dziecka. Tak jakby pomiędzy tymi skrajnościami, pomiędzy 100-procentowym dawaniem i 100-procentowym braniem nie było nic. Pustka, otchłań. A to nieprawda. Właśnie to, co pomiędzy, jest najbardziej wartościowe, ponieważ pomiędzy jest wspólne bycie i wspólne tu i teraz. To tu i teraz nie musi być jak z żurnala. To tu i teraz warto by było prawdziwe. By było prawdą o dziecku i prawdą o rodzicu. Zawsze na dany moment. Inne będą przecież rodzinne zasoby o 6 rano we wtorek i inne o 10 w niedzielę po czterodniowym długim weekendzie. Inne będziemy mieli zasoby w zależności od wieku naszego dziecka. Inne zasoby będą, gdy jesteśmy w dobrej kondycji fizycznej, a inne, gdy coś nas lub nasze dziecko boli. W innym miejscu będziemy, gdy mamy poukładane życie osobiste i zawodowe, a w innym, gdy doświadczamy emocjonalnego trudu. Jednak niezależnie od tego, co się dzieje, zawsze jest rodzicielskie tu i teraz. Możemy w te momenty wpuszczać wymagania, oczekiwania, zasługiwanie, udowadnianie, perfekcjonizm, a potem w wewnętrznym stresie i napięciu padać ze zmęczenia na twarz. Możemy wymaganiami, oczekiwaniami, zasługiwaniem, udowadnianiem zarzucić nasze dziecko i wtedy ono, doświadczając napięcia i stresu, padnie nam na twarz lub zacznie się buntować. I w gruncie rzeczy ta druga opcja jest zdrowsza, ale opowiem dlaczego przy okazji innego spotkania. Możemy też wpuścić lekkość. I jak to robić, powoli i bez pośpiechu, będę tłumaczyć. Wiem, że rodzicielstwo może być lekkie. Wiem, że możemy z niego czerpać i się nim cieszyć. Wiem, że może stać się nie zadaniem, które we właściwy sposób należy dowieść, dzieci wychować, wykształcić, wyposażyć na przyszłość, ale relacją, w której obie strony czują się swobodnie. Ważne jest jednak, by w tej relacji obie strony były tak samo ważne.
Jestem ważna, jestem ważny, jesteś ważna, jesteś ważny, jesteśmy ważni. To słowa klucze. Ważni dla siebie samych i dla siebie nawzajem. Bez poczucia ważności stajemy się niewidzialni. Jeśli odbierzemy sobie ważność jako rodzice, staniemy się przezroczyści, a nasze potrzeby zupełnie nieistotne. To wspaniały sposób, by przestać się liczyć dla innych. To również sposób, by zrodziły się w nas oczekiwania, że ktoś nada nam ważność. Partner, dziecko, a jeśli nie wchodzą w tę grę, byśmy czuli się odrzuceni i zupełnie nieistotni. I już jesteśmy w poczuciu osamotnienia, żalu, smutku, a może gniewu. Jeśli odbierzemy ważność naszemu dziecku, przestajemy widzieć je takim, jakie jest. Nie słyszymy tego, co jest dla niego istotne. Skupiamy się na naszym wyobrażeniu i oczekiwaniu, że dopasuje się do naszego życia, do naszych potrzeb, a nawet ambicji. A dziecku bardzo trudno jest dźwigać poczucie nieistotności i niewidzialności. Są dzieci, które dopasują się poprzez odcięcie się od samych siebie. Są takie, które będą walczyć o godność i autonomię. Jedne i drugie dźwigać będą ciężar nie swojego życia i jako dorośli ludzie mogą zorientować się, że wspięli się na bardzo wysoką drabinę, ale ta drabina nie należy do nich, więc trudno jest czerpać radość z życiowego sukcesu. Ważność to przestrzeń harmonii. To ja, rodzic i mój dorosły świat, i ja, dziecko i mój dziecięcy świat. Oba światy fascynujące i wyjątkowe. Oba światy współistniejące. I choć w tych światach to duży jest tym silnym i opiekującym się, a mały przyjmującym opiekę, to pamiętajmy o tym, że my, dorośli, mamy moc. A jeśli tak się zdarzy, że nie mamy, jeśli czujesz, że nie masz mocy, to zostań ze mną koniecznie. Wiem bowiem, że tak naprawdę tę moc w sobie masz, tylko gdzieś ci się schowała, gdzieś ci się zapodziała. Obiecuję ci jednak, że ją znajdziesz. Zapraszam cię więc do świata rodzicielstwa lekkości, miejsca emocjonalnego luzu. Miejsca, w którym nie trzeba wciągać brzucha. Miejsca, w którym będziemy zasilać się mocą poprzez czułość dla rodzicielskich słabości. Wreszcie miejsca, w którym dotkniemy blasków i cieni życia rodzicielskiego, ale bez poczucia winy i absolutnie bez wstydu. Bo lekko może być jedynie wtedy, gdy zaakceptujemy naszą doskonałą niedoskonałość i doskonałą niedoskonałość naszych dzieci.
Na początek jednak usiądź, pooddychaj i powiedz sobie: jestem ważna, jestem ważny, jestem w tu i teraz. Tak samo zresztą jak moje dziecko. Jesteśmy w tym razem. A biorąc pod uwagę, że czas szybko leci, do pełnoletności dziecka mamy raptem 6570 dni. Może warto pocelebrować chwilę, nawet gdy jest ciężko. Rodzicielstwo to przecież przygoda. To podróż, w której wiele się dzieje, ale też taka, którą cudownie nosi się w sercu. Tymczasem zrób może dziś dla siebie coś, by samej, samemu sobie pokazać, że jesteś dla siebie ważna, że jesteś dla siebie ważny. A jutro zrób coś dla swojego dziecka, właśnie z tą intencją. I gdyby tak udało się utrzymać tę tendencję pokazywania sobie ważności, pamiętaj, by zawsze zaczynać od siebie. Byłoby wspaniale. Tak na początek. A jeśli chcesz, zostań ze mną na dłużej. Zasubskrybuj mój kanał, skomentuj i daj łapkę w górę. Niezależnie od tego, w jakim wieku jesteś i w jakim wieku masz dzieci. Wasza relacja jest wyjątkowa, niepowtarzalna i trwa. Możecie z niej czerpać. Razem. Z lekkością. Tymczasem do usłyszenia i powodzenia.